A dzisiaj będzie troszkę nietypowo, bo będzie weekendowo, a nie tygodniowo. Tak, dzisiaj zabierzemy Was do muzeum, Muzeum Techniki chyba, albo Wikingów. To zobaczymy, ale gdzieś Was zabierzemy. I jesteśmy. Tak. Niecodziennie chodzimy do muzeum. Chyba tak w zasadzie to nawet nasze pierwsze, nie?
No.
I, i raczej nie zamierzamy tego zmieniać, ale są dwa w Oslo, które chcielibyśmy zobaczyć. Przynajmniej ja bym chciał. Nie wiem jak Zośka. Zośka, chcesz czy nie chcesz?
Tak, na Wikingów jeszcze chcę iść.
Tak, jeszcze Wikingów. To techniki podobne jest bardzo ciekawe, bo ludzie, którzy się w ogóle nie interesują takimi rzeczami, bardzo polecają. No a to, to Wikingów z racji, że to było Wikingów. I proszę bardzo, taka maszynka. Podchodzimy, wybieramy na ile chcemy osób, nawet język możemy angielski ustawić. Wybieramy co chcemy, akceptujemy, wkładamy kartę i dostajemy takie bileciki, dostajemy i możemy już iść.
I dostajemy bilety.
Zaczyna się tak. Jest takie coś, nie wiem co to jest, a tu jest takie koło i też nie wiem co to jest. A tu jest maszyna do selfie. Selfie Machine się nazywa, tylko zapomnieli podpisać.
Ale to wygląda jak ten krzesło elektryczne.
No, Zośka tylko jednym, już by tutaj Stefka na krzesło i bye bye do domu sama.
Jednego pierwszego.
Hmm. Jakie ładne buziaczki.
Patrz, Stefek, D N A test.
Co? D N A test? Wow. O, i matrioszki są. A tutaj skalpy z takich niegrzecznych Zosiek jak Zośka. Rodowity Norweg.
Takie warsztaty mają w szkołach.
W każdej szkole?
To jest ważne, żeby dzieci różne rzeczy potrafiły robić same. Nie wiem, jak jest w samym Oslo, ale w tych mniejszych miasteczkach właśnie uczą dzieci takich rzeczy.
Zabawki jakieś. O, proszę, i najważniejsze jest. Stefek jest częścią historii. Butle gazowe są oczywiście. Takie woże, o, ko, tu się podnosi. Patrz, przypięli skubańce, żeby nie zajumał. Hmm?
Tak, morze się porusza.
A, widzisz, takie czary.
Fale.
Ej, tu jest jeszcze coś, patrz.
Leje?
Tak, nie wiem, o co chodzi, ale lecimy. Czekaj.
Uuu, trzeba kręcić.
Teraz mam pytanie dla was. A w sumie do was. Czy też macie tak jak ja, że jak jesteście w takich miejscach i tak jak tutaj na przykład jest taki żarek, to też macie okazję tak przejść tam i zobaczyć, czy ten żarek to jest prawdziwy żarek? Weszłabyś tam? Masz ochotę tam wejść, sprawdzić?
No.
Co, widzisz, Zośka też ma ochotę.
Ja to bym od razu palec włożyła.
Ty to byś wszędzie te paluchy pchała. No. A tu kolejna zabawka. Patrzcie.
No pokaż z tyłu tutaj. Green screen.
Green screen.
Ja Zośka.
No i tutaj macie, wybieracie sobie motyw Stavanger, Oslo, Londyn. No i później tutaj no, jesteście tutaj, klikacie sobie zdjęcie i jak wam zrobi zdjęcie, to wysyłacie sobie na swoją pocztę na maila. No kurde. No tak, Zośka, rób minki, rób minki, wszystko będzie na wideo, na wideo, na wideo będzie. A na sam koniec można kupić coś kreatywnego dla dzieciaków. I nie tylko, bo sam już też widzę dla siebie zabawki.
No, zestaw do chomika, to bym taki chciała.
Oho. Czuję, czuję pożar. Zośka, Zośka plus ten zestaw to pożar.
Trzy i pół tysiąca.
Ile? trzy i pół tysiąca koron to jest jakieś... Yy, no pół to... trzy i pół tysiąca to jest jakieś tysiąc pięćset złotych. Kolejny punkt wycieczki dzisiejszej. Grefsenkollen. Czyli, czyli kawa na górce, ale tak pizga, że chyba nie będzie kawy na górce.
Musimy wejść do środka.
Patrzcie na to.
Tak. Tutaj sobie macie restaurację. Tutaj możecie kawkę wypić z panoramą na całe Oslo. Że nie będziemy tutaj marzli, jedziemy w ciepłe, przytulne miejsce, czyli do tego, do Lidl, do Lidl.
Nie, na Mathallen.
Gdzie? Dobra. Change place na suche i przyjemne, czyli Mathallen Oslo. A mianowicie co tam jest? Tam jest wszystko.
To takie nasze warszawskie koszyki. Znaczy, moje. <laughs> Nie, nie, nie.
No tak. Widzicie, jak się Zośka ze słoika zbija?
O, o, makaroniki ci kupię.
Oj, proszę, i tu takie rzeczy. Takie rzeczy. Takie rzeczy. Takie rzeczy. O, sushi. Tutaj jest jakieś bistro. Tutaj jakiś bar. Tutaj proszę sery. Ogólnie to wszystko, co chcecie i czego nie chcecie. Słodycze omijamy szerokim łukiem.
Na ich nie.
No i proszę, wjechało. Sałatka ziemniaczana, kurczaczek i taki burgerek. No. Za ile, ile zapłaciliśmy za wszystko?
dwieście dwadzieścia koron.
dwieście dwadzieścia koron, czyli jakieś sto złotych, nie? No wydaje się dużo, ale w Norwegii jak odejmiemy zero, to tak jakbyśmy zapłacili dwadzieścia dwa złote w Polsce, czyli, czyli bardzo okej. Zośka popełnia przestępstwo. Om nam, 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 nam takie pyszne. Tak ogólnie to bardzo lubimy tu przychodzić, bo, bo jest wszystko w jednym miejscu i nawet jak nie wiesz, na co masz ochotę, to zawsze znajdziesz coś, co ci przypasuje. Do tego ceny są ok. Powiedz wszystkim, do czego służy koc?
Nie.
No powiedz.
Do przykrywania.
A do jak mówiłeś wcześniej, do czego służy koc? No powiedz, bo jak nie, to nie dostaniesz kocyka. No powiedz.
Ale oddasz mi koc?
Oddam.
<laughs> Do kocowania.
Ktoś nie wiedział, to koc służy do kocowania.